Masz zatankowany?
Nie wiem. Tak, mam pełny. Dzień dobry, Martuś. I tutaj nasi dzisiejsi bohaterowie, proszę bardzo. M T siedem, Martuś będzie pierwszy raz, więc pewnie też będą jakieś wrażenia z jazdy, a ja T-Max.
Stres na pewno.
A ja T-Max. A. Więc lecimy na Mazurki. Przy okazji spotkamy się, jak się uda oczywiście, z jednym z naszych patronów dzisiaj. To jest... Byłoby miło. No kurde, chyba wezmę długie rękawiczki. Jakie wzięłaś? <laughs> To chyba sobie wezmę chociaż pod siedzenie.
Długie.
<laughs> Bo może być zimno, jak będziemy w nocy wracać.
Czy tam zaraz w nocy, ty.
No dobra. <laughs> Co mam ci jeszcze wziąć? Ja jedną swoją długą znalazłem, ale twoje nie widzę tu.
No to szukaj, dobrze, szukaj, no.
O, moja jest druga, sportowa długa. A tobie które? Heldowskie?
Tak. Już tyle miejsca masz, to proszę jeszcze szpilki na zmianę.
<laughs> No dobra.
I trochę jedzonka innego jeszcze.
<laughs>
E, tu nie ma jak ręki.
Norma, no, jak zawsze. Pusty zbiornik.
No zawsze ty odstawiasz pusty, ja to zawsze pełny odstawiam.
<laughs> Dobra, dobra.
W M T ku na pewno jest cztery kreski.
No widzisz, jak w skuterze już się schowek przydał, kanapki są. Wszystko tu jest.
Nie ma kanapek.
Kocyk. <laughs> Pamiętasz, jak kocyk wracaliśmy z kocykiem?
Tak. A to jeszcze Fireblade'em pamiętam. A, ty mówisz o tym.
Odjedziesz trochę, albo czekaj, to ja tego wezmę.
Boże, jaki wielki ten motocykl. Ledwo się tu zmieściłam.
<laughs> Czekaj, odstawię się. Otwarta bramka?
Ojej. Bramka otwarta, no.
To odjedź, ja wezmę ten, zamknę garaż.
No właśnie chciałam zamknąć. Dobra, to zamykaj.
Do zobaczenia, dziewiąteczko. Dzisiaj latamy siódemeczko i... i tym. Ej, tutaj coś stoi. Ojejku. Dobra. Eee, a masz rezerwę tam, czy co masz?
Nie, ale jest jeszcze jedna ostatnia kostka.
To... Nie wiem, gdzie zatankujemy. Czekaj, niech pochodzi sobie chwilkę. Ty, dwadzieścia jeden stopni pokazuje, ale jakoś mi zimno w rękawach. <laughs> Nie wiem, czy to dobry pomysł z tą kurtką.
To wrócimy do domu.
Znowu?
Ja mam plan taki, że jak pojedziemy tam, obrobimy, to wrócimy, wyprowadzimy psa i wtedy do Patrysia pojedziemy. Możemy się wtedy przebrać.
To co, nie, nie jedziemy do Patrysia najpierw?
No przecież teraz...
Ale tu fajnie chodzi on.
O, tu jakoś lekko kierownica chodzi.
Lekko, nie? Bo nie ma amortyzatora skrętu.
Tak, no. A tu nie ma tego. Nie ma quickshiftera.
Nie ma, nie ma.
Ja cię kręcę.
Trzeba sprzęgło wciskać.
Ojej, jak dziwnie.
<laughs>
Jakoś nogi wysoko się trzyma też.
No chodź, wyjedź przede mnie.
Uff.
Gdzie zatankujemy?
Nie wiem.
Ale fajnie chodzi ta siódemeczka.
A, chciałeś posłuchać.
No, rewelacja.
Mojego wydeszku.
Co, na główną jedziemy i do tego?
Nie wiem, tam drogo jest.
Idzie?
Na B P drogo.
Ale w Biskupcu na przykład.
Dobrze, no może starczy. To prosto, tak?
Nie, nie wiem, jadę za tobą.
No to chodź.
Uhu. No jestem. No fajniutko.
Ale mi wieje.
Gdzie?
Całe tu z rękawy wszędzie.
<laughs> Może jedziemy zmienić te ciuchy, co?
Nie wiem, powiem ci, wiesz?
No.
Teraz jest przyjemnie, ale...
Wieczorem będzie zimno, co?
No ale to wrócimy tutaj, mówię ci, psa wyprowadzimy i wtedy do Patrysia pojedziemy.
A to gdzie jedziemy teraz?
Na Szczytno.
No to to będzie do dwudziestej.
No jak?
A jest czternasta trzydzieści.
Jak chcesz, kurwa, do dwudziestej jechać do Szczytna? Do Szczytna obrócimy w godzinkę. Ze Szczytna do Rucianego?
No zobaczysz, że do dwudziestej nie wrócimy pewnie.
Nie denerwuj mnie nawet.
No to powiem ci, że fajnie na siódemeczce. Ale tu lepiej na tym skuterze, w sensie wiatr wieje za szybą. W sensie z tyłu. No, te kurtki letnie to taki średni pomysł chyba. Nie wiem, co by można było założyć innego. Tam, gdzie jest ocieplina, to u mnie jest ciepło, ale tam, gdzie nie mam ociepliny na rękawach, to czuję wiatr.
Tak, ja też.
Ty, bo to dużo kilometrów, może wrzucimy po kurtki, co?
No jak?
Martuś. Dawaj, wracamy po kurtki.
Możemy.
Gdzie zawracasz? Na moście może tam. Tam wiesz, na tym. Siema, siema. <laughs> Znowu te. <laughs> Skuterowo, motocyklowo. Ty, ale ci ktoś... Gdzieś ty jeździła, całą tablicę masz brudną.
Nie gadaj.
No mówię ci. No dobra, słuchajcie, okazało się, że dzisiaj to nie jest pogoda na letnie ciuchy. <laughs> I właśnie przyjechaliśmy e, zmienić kurtki. No tak bywa, no. <laughs> Fajny zestawik. Ale już robimy drugi zestawik ciuszków. O, dziobach. Zmiana kurteczek. Skuterowe ciuchy na... Nie na dziś. <laughs> O. Hmm? O. I już. Hmm. Od razu inaczej. <laughs> Dobry taki. Co? <laughs>
Rzeczy zapomniałeś, kochanie.
A, dobra. No właśnie, telefon. Gdzie ja go teraz sadzę? Hmm. Kamizelkę. No zobacz, jaki ładny zestawik.
No piękny.
<laughs>
Ty, nie mogę sobie tego ochraniacza ustawić. Po prostu już tyle razy próbowałam, po prostu tak mnie boli łokieć. Nie łokieć, tylko ramię.
Ja mam postojowy hamulec zaciągnięty. Już nie. <laughs> Na krapiku by fajnie też chodził.
A to też są akrapy?
No jasne. O, no w tym od razu cieplej w sumie.
Po prostu mi gorąco.
<laughs>
Tamtym też mi było gorąco, tylko jak się jedzie, to ciepło, <laughs> zimno.
No.
Jak y, zbijałam bieg z trójki na dwójkę, tak jakby silnikiem trochę hamować, to, to jakoś tak myszkuje. Inaczej niż nasz M T E K.
Nie wiem, nie wiem, o czym mówisz, ale okej. Co masz na myśli, myszkuję? <laughs>
No takie, że co, wiesz, na boki się zaczął telepać, no. Przy zrzuceniu biegów.
To taki, to musisz międzygaz zrobić, żeby wyrównać obroty. Może o to chodzi, co? Jak myślisz?
Nie wiem, kochanie. Może się już przyzwyczaiłam do naszego,
No u nas to wiesz.
że nie muszę nic robić i on tak nie reaguje.
No, <laughs> tyle systemów tam jest w tym naszym, że, że faktycznie. A ten co, wyścigowiec, kurna. <laughs> To ile masz tego paliwa?
Jedną kreskę, ale nie świeci się jeszcze rezerwa.
Jedną. Dobra, to uwaga, stój. <laughs> Proszę, proszę. <laughs> Ty kurde. <laughs> Na dupeczkę to zrobił miejscówę. A na skuterka już nie. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście, fajnie.
Prawdę mówisz, bo takie jest życie.
E, pieszym trzeba ustępować. Ja wiem, że ty jak ubierzesz szpileczki, spódniczkę, to się samochody zatrzymują od razu, wszyscy się rozjeżdżają, a na chodniku <laughs> na chodniku się rozchodzą.
Nie wiem, to nie chodzi o mnie, tylko w ogóle tak w życiu jest.
<laughs>
Jak stoją dzieci, to ich nie puszczasz. Ale jakby stał lachon, to byś od razu puścił, no. Po prostu. Bo zawsze można jeszcze potem na zadek popatrzeć, nie?
A ty kurde, no.
Pomarzyć sobie.
Dobra, to dawaj, jedziemy do Patrysia, przybijemy pionę i ogień dalej. Ojej. <laughs> Ale cicho chodzi na tym akrapie, kurde. Powiem ci, że te...
Ja go tu słyszę.
Ale nie, jak przejeżdżasz obok, to nie.
O nie.
To nie ma takiego ryku jak w tym. Jak e, w naszym. Ja tu w ogóle mam jeszcze mode sport chyba. Ciekawe, który to lepszy. Hmm, zobaczymy na S C. Czyściutki, tak ładnie go umyłem.
Co, skuterka?
Nie, siódemeczkę i dziewiąteczkę też.
I co, już brudny?
No nie, żebyś nie wróciła, bo jutro jedziemy w gości.
Zamiast mycia mogłeś zatankować, a nie.
<laughs> No, jak przyspieszasz, to słychać go trochę. Pięknie.
O, rezerwa mi się włączyła.
O kurde. Ciekawe, czy tam stacja czynna w tym. Ale piętnasta to czynna będzie. No dobra, to jedziemy.
To muszę teraz pomału jechać.
Nie.
Żeby mi starczyło.
Nie.
Kto będzie mnie holował potem?
Ja cię zaholuję, ja mam pełen zbiornik.
Tak.
Powiem ci, w tych rękawiczkach to za ciepło nie jest. <laughs> Typowo letnie. No tak miały być. Znaczy teraz nie jest mi zimno, nie? Ale jak będzie wieczorem, dobrze, że wziąłem te drugie rękawiczki tak naprawdę. Ale fajnie. Ciekawe, ten skuter, to teraz mamy tryb S, no to ciekawe, czy to jest tryb sportowy, czy jaki.
Może tryb y, śnieg, snow.
Chyba. <laughs> Nie, chyba sportowy, bo czuję, że na odkręcenie manety trochę inaczej reaguje. Ale daje tym Audikiem. Postresowałem trochę pana na trampku. <laughs> Szyba zbiera. Ale ogólnie to wieje strasznie, kurde.
Największe zastrzeżenia na skutera mam takie, że kuźwa, czy to musi tak rzucać od tej szyby, po prostu powiem wam, takie zawirowanie powietrza się robi. Tu nie ma, ale tu gdzie ja siedzę, kawałek dalej, to po prostu tak rzucę kaskiem, że masakra, nie? Już nie chodzi o to, że jest tam głośno, bo, bo jest głośniej. Tak z tyłu słyszę, bo tak to słyszę na, że tak powiem, mordewind, a tak trochę inaczej, ale to rzucanie po prostu cały czas ten kask odskakuje, to jest najgorsze. Wiecie, na skuterze. No i dobra, gdzie ten Patrysiak teraz? Ile masz paliwa?
piętnaście na rezerwie.
Może trzeba zatankować tu?
No.
Czekaj, tu jest gdzieś stacja była, po lewej.
No.
A, czekaj. Zawróciłaś?
No, na przystanek zjechałam. O, może jakoś zawrócę.
No, jak tu ładnie.
Kurde. O, o kurwa, nie mam siły sama go bujnąć.
Gdzie jesteś, bo nie widzę cię. A. O, jest nasz bohater.
Kto?
No, siedzi Gienek jakiś pierdala kanapkę.
No to jest tankowanie, czy nie?
Chyba jest.
<laughs> Zdecyduj się, bo w końcu się stukniemy na tym pustkowiu.
<laughs> Fajnie tu. <laughs> Masz dziewięćdziesiątkę piątkę. Ja nie wiem, czy będę tu tankował? Chyba nie.
Jak nie musisz, to nie tankuj, no. Ciekawe, czy to można kartą płacić.
No nie, zapytaj. Mm. Powiem wam, że ogólnie e, to jest ta. Fajnie w tych lusterkach, <laughs> tylko kurde kamerki nie widzę, czy nagrywa, czy nie. Tak to się zawsze przybliżałem, pach. Ekranik i było widać, a tak jak teraz wezmę, to nie widać, nie?
Już, starczy. A nie, jeszcze ty leci, dobra.
No to, także śmiesznie. No i hamulec postojowy, to w sumie fajna sprawa, bo już mi nie zjeżdża. <laughs>
Kochanie, ale wyjeździłeś?
Co?
Już, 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 bo chyba już tak, już jest do korka. Nie, nie, już starczy. Teraz już będzie przelewem wylatywało. Dziękuję ślicznie.
Co?
Ile hajsu? Ile ostatnio żeś wyjeździł?
No Boże, cztery dychy.
Dwa, dwanaście litrów całe żeś wyjarał.
A gdzie myśmy byli? A w dziewiątce to myślę, że jest pełno, to trzeba w ogóle na jutro zatankować te jakoś.
No oczywiście, że jest pełno.
O, jedna kostka wachy mi ubyła. Ciekawe, jaki mam zasięg, czekaj. Gdzie to się patrzyło? Tu. pięć litrów na setkę, średnie spalanie. Eee, zasięg, gdzieś tu było.
Jest? Dziękuję bardzo.
Hmm, nie wiem, gdzie było. Hmm, hmm.
Chociaż powiem ci, nie mogę się wczuć w siódemę.
To? No, taki jest bardziej szarpiący chyba, wydaje mi się, niż dziewiąta.
No, nie wiem, może tak od dołu, ale jakoś nie wiem, nie czuję się na nim bezpiecznie.
Może. Tak daje, tak brrr, brrr,
Boję się składać i w ogóle jakoś tak mi zostaje, jak nie ma tego quick shiftera trochę.
brrr.
Jednak wolniej mi to idzie, zmienianie biegów. Już wolałaś dziewiątką jechać, Patrysiowi wrzenim siódemkę.
Eee, no. Co, jutro? No nie, nie.
No dlaczego nie?
To Nikena ci damy.
Ja będę jutro jechać jak fleja tym, jak mi będziesz kazał jechać siódemką. Zobacz.
Ale nie będziemy jutro dziwdować, tak.
Ale zobacz, jak ja dzisiaj zostaję. Nie, nie ten, nie, nie pojadę szybciej, bo się boję na nim jechać.
A wieje, zobaczysz, będzie lepiej, jak pojeździsz.
Może.
Pewnie się wjeździsz. Spokojnie, dzisiaj sobie polatamy, po trening taki zrobimy mały.
Kurwa, boli mnie to.
Co tam cię boli?
Oła, zegarek.
A.
Ojej, ojej, ożeż kurwa, jaki ciężki dziad.
Ja skutersem jutro nie chcę.
O Jezu, ledwo go podniosłam.
<laughs> Dobra, jedziemy.
A gorąco? Czekaj, bo kurna, trzeba to ściągać, jak ty tutaj...
Co jest? Gdzie to się odpala? Czemu on nie odpala? A, tu. Dobra. <laughs> Kurna. Tych systemów.
Dobra. Ja mam w ogóle długie czy krótkie?
Nie wiem. <laughs> Martuś, ty musisz, bo ja to nie mam czym.
Ale co?
No chłopak pokazywał, żeby daj mu, daj mu. A? A? Ten dobry. <laughs> No, dawaj.
Jedziesz?
<laughs> To jest to, a krapika brakuje tutaj. Patrzcie, jak on stabilnie jedzie, kurna, jak przyklejony, jak puściłem kierę. Po prostu, uhu.
No tu jak się siedzi, to też mnie na bak nie ściąga.
To prawda. Dla mnie tam się dużo wygodniej na siódemie siedzi jednak. Tylko noga kiepsko.
Nie wiem, chyba bardziej zgięta tu noga jest, co?
Nie.
Na Biskupiec mieliśmy jechać, mówił coś Patryś.
Czekaj. A ja tam wiem, gdzie to jest.
A którędy byś na Biskupiec jechał? Powiedział, że skręcamy tak jak zawsze na Biskupiec.
To chyba tu. Także na samym, on mówił na samym rondzie, czy gdzie? Czekaj.
Nie wiem, kochanie. Eee, I potem ten, i co jeszcze? Faktycznie on jest bardziej szarpiący na tym, na wolniejszych biegach, no.
Na niskich obrotach. Tak. Kurna. Czekaj, powoli. Szambonurki mówił, że tu gdzieś są.
Tak.
Eee.
No to jedź dalej, bo zawrócimy najwyżej. Tu nic nie widać.
Nie, tu już koniec wiochy. No mówił, że na, na rodzie, na, naprzeciwko sklep jest?
Ale czy tędy do Biskupca się jeździ, czy tu na Lutry?
Nie wiem, gdzie się jedzie do Biskupca, skąd mam wiedzieć?
No jak nie wiesz, nie jeździliśmy nigdy. Mi się wydaje, że tam przez miasto trzeba przejechać.
Trzeba wrócić tam. Samochód jedzie z tyłu, uważaj.
Widziałam, no.
Chcesz czekaj, a tu nie na Szambonurki się jedzie? Może to tu gdzieś. <laughs> Nie, tam nie. Patryś, gdzie ty jesteś, kurde? Jeździmy, jeździmy w kółeczko tutaj. Zwiedzamy tą wioskę. Wolne, wyjeżdżaj. A ciebie nie widać. Bo gdzieś naprzeciwko sklepu, coś tam, coś tam.
Tak, że naprzeciwko jest jakiś sklep, no. Na mój gust to trzeba jechać dalej przez miasto.
Myślisz?
No nie wiem, no do dobre miasto, Biskupiec mi się tam bardziej kojarzy droga, nie?
Nie, biskup jest to gdzieś tam jest, tak. A, czekaj, już wiem gdzie. To nie tu zupełnie, masz rację. W lewo trzeba się cofnąć. Za daleko pojechaliśmy w ogóle. Już chyba wiem. Kurna wioska, dwa tysiące mieszkańców, jaka wielka. <laughs> Tam to będzie na rogu. Patrzcie jaki zameczek, a? Na wsi sobie budowali kiedyś. <laughs>